Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy, dzisiaj na naszym spotkaniu chcemy zastanowić się nad cnotą nadziei, która jest tak ważna w życiu człowieka wierzącego, w życiu chrześcijanina i była ważna w życiu świętego Ojca Pio. Biblia bardzo mocno mówi o nadziei, jest księgą nadziei. Czytamy w księdze Jeremiasza, 17 rozdział: Przeklęty mąż, który pokłada nadzieję w człowieku i który w ciele upatruje swą siłę, a od Pana odwraca swe serce. Jest on podobny do dzikiego krzaka na stepie, nie dostrzega, gdy przyjdzie szczęście. W pierwszym liście do Tymoteusza święty Paweł pisał, że złożyliśmy nadzieję w Bogu żywym. Nadzieja w Bogu żywym. Bóg, dawca nadziei, niech wam udzieli pełnej radości i pokoju w wierze, abyście mocą Ducha Świętego byli bogaci w nadzieję. Być bogatym w nadzieję. Nadzieja obok wiary i miłości jest cnotą boską, darem Boga Trójjedynego. Wiara i nadzieja są ze sobą połączone. Nadzieja chrześcijańska wypływa z wiary. Jest to wiara w spełnienie Bożych obietnic, ale nadzieja, która ma swoje odniesienie do przyszłości, realizuje się już teraz w naszym życiu. Nadzieja wypływa z przekonania, że Bóg w Chrystusie wyzwolił nas z grzechów i stale nas wyzwala. Nadzieja jest połączona także z miłością. Nadzieja sprawia, że rośnie miłość, a miłość sprawia, że rośnie nadzieja. Z pewnością nadzieja w boską dobroć sprawia, że rośnie miłość ku Jezusowi Chrystusowi. Istnieje nadzieja, możemy powiedzieć, naturalna i nadprzyrodzona. Wielu ludzi ma nadzieję w tym życiu na sprawy doczesne, relacje, że tutaj w tym życiu się wiele rzeczy ułoży, rozwiąże. Nadzieja na lepszą przyszłość tu na ziemi. I jest nadzieja nadprzyrodzona, związana z życiem właśnie Bożym, nadprzyrodzonym. Wzorem takiej nadziei może też być Abraham, oprócz tego, że jest wzorem wiary, który w Izaaku został napełniony obietnicami Boga i oczyszczony przez próbę, przez ofiarę. Księga Rodzaju. On to wbrew nadziei uwierzył nadziei, że stanie się ojcem wielu narodów. Że Bóg złożył nadzieję Abrahamowi, ale właśnie Abraham żył nadzieją, że tak się stanie. Jeszcze nie oglądał, nie uczestniczył w tych dobrach. Był zapowiedziany jego potomek, on go jeszcze nie widział, ale Abraham właśnie był człowiekiem wiary i nadziei. Nadzieja jest pewną i trwałą kotwicą duszy, która przenika poza zasłonę. Jest ona zbroją, która chroni nas w walce zbawienia, odziani w pancerz wiary i miłości oraz hełm nadziei zbawienia. Pierwszy list do Tesaloniczan, 5 rozdział.
Zapewnia nam radość nawet w czasie próby. Weselcie się nadzieją. Czymże jest nadzieja? Ufnością w osiągnięcie tego, co ma nadejść. Według świętych można powiedzieć, że jest taka formalna nadzieja, akt wewnętrzny i zewnętrzny. Wewnętrzny, kiedy ktoś podnosi swój umysł, serce do spraw Bożych, i zewnętrzna, kiedy wyraża to słowami, nie tylko gdzieś w sercu, ale także mówi o tej nadziei. Są grzechy przeciw nadziei, które też ojciec Pio piętnował w sobie, czy w ludziach, czy rozgrzeszał miłosierdziem Bożym. Grzechy przeciw nadziei to rozpacz albo zuchwała ufność, czyli dwie skrajności. Albo rozpaczam, że już nie otrzymam Bożego przebaczenia, albo właśnie zuchwała ufność, kiedy grzeszę w narażaniu się na upadek. A więc te skrajności. Wskutek rozpaczy człowiek przestaje oczekiwać od Boga osobistego zbawienia, pomocy do jego osiągnięcia lub przebaczenia grzechów. Nadzieja sprawia, że człowiek nie jest niewolnikiem czasu i niewolnikiem materii, a w cierpieniach nadzieja dodaje człowiekowi odwagi. Jam zwyciężył świat. Nie jesteśmy niewolnikami czasu ani materii, ale nadzieja właśnie wykracza poza. Spodziewamy się dobra od Pana Boga, może i w tym życiu, ale przede wszystkim kiedyś w życiu wiecznym. Są takie istotne przymioty, jakby składniki nadziei. Nadzieja to pragnienie dobra nadprzyrodzonego, czyli Boga. Możemy mieć nadzieję na chwałę nieba, obiecaną przez Boga tym, którzy Go miłują i czynią Jego wolę. Nadzieja jest też taką pomocą, żeby nie opierać się na własnych siłach, ale na Bogu, na Jego mocy. Cnota nadziei odpowiada pragnieniu szczęścia złożonemu w sercu człowieka. Podejmuje on te oczekiwania, które inspiruje działanie ludzi. Oczyszcza je, by ukierunkować je na Królestwo Niebieskie, chroni przed zwątpieniem, podtrzymuje w każdym opuszczeniu, poszerza serce w oczekiwaniu szczęśliwej wieczności. Żywa nadzieja chroni przed egoizmem i prowadzi do szczęścia wiecznego, stwierdza katechizm Kościoła katolickiego w 1818 numerze. Łaska Boża wymaga naszej współpracy, naszego wysiłku. Pokładanie nadziei w Bogu oznacza dążenie do Niego z dobrymi uczynkami. Trzeba pokładać wielką nadzieję w Panu, ponieważ kto ma w Nim nadzieję, nie zawiedzie się. Bóg nie porzuca tak jak ludzie, którzy często porzucają swoich przyjaciół i nigdy go nie brakuje tam, jak brakuje naszych dóbr szczęścia. Nadzieja sprawia radość. To nadzieja sprawia, że człowiek na ziemi jest szczęśliwy. Jest ona powodem radości.
I kiedy patrzymy na świętego Ojca Pio, to widzimy właśnie, że to był człowiek wielkiej nadziei. Dlaczego? W cierpieniu, w tych położeniach trudnych spodziewał się, że Pan da mu łaskę, że wytrwa, że siła Boża będzie w nim, że Pan wyprowadzi dobro ze zła. Przede wszystkim, że kiedyś Pan da mu chwałę, da mu przyjaźń, da mu szczęście. Ojciec Pio na tym wygnaniu był człowiekiem właśnie utrudzonym różnego rodzaju doświadczeniami, ale pełnym nadziei. Nadzieja na przyjaźń z Bogiem, na Królestwo Boże. Dlatego nadzieja właśnie łączyła go z Bogiem. Wiara, nadzieja, miłość dodawała skuteczności jego modlitwom. Pierwszym istotnym miejscem uczenia się nadziei jest modlitwa, nie tylko dla Ojca Pio, ale i dla nas. Jeśli nikt mnie już więcej nie słucha, to Bóg mnie jeszcze słucha. Jeżeli już nie mogę z nikim rozmawiać, nikogo wzywać, zawsze mogę mówić do Boga. Jeżeli nie ma już nikogo, kto mógłby mi pomóc tam, gdzie chodzi o potrzebę albo oczekiwanie, które przerasta ludzkie możliwości trwania w nadziei, Bóg może mi pomóc. Gdy jestem skazany na całkowitą samotność, ale modlę się, nigdy nie jestem całkowicie sam. Nadzieja przynagla człowieka do uznania i przynaglała Ojca Pio, że potrzebuje łaski Bożej. Nie tylko Ojciec Pio patrząc na siebie, ale na ludzi, których spowiadał, widział, że ci ludzie potrzebują nadziei. I myślę, że Ojciec Pio w słowach pełnych ojcowskiej dobroci zachęcał ludzi do pokładania nadziei w Panu Bogu, że potrzebują Pana Boga. Druga sprawa, nadzieja mobilizowała do podejmowania wysiłku w życiu modlitwy. Modlitwa zależy od nadziei, wraz z nadzieją wzrasta, ale także w życiu duchowym. Ojciec Pio właśnie mówił, potrzebujesz tej mobilizacji, miej nadzieję na poprawę. Chciej przy pomocy łaski Bożej stawać się innym, lepszym człowiekiem. Często tak powtarzał, staraj się, żeby jeden dzień był lepszy od drugiego, tydzień lepszy od poprzedniego, rok miniony, ten następny niech będzie lepszy od tego, co już minął. Nadzieja budzi w nas święte pragnienia nieba, takiej bliskości właśnie z Bogiem. Jedna z rad Ojca Pio mówi o tym, żeby często rozważać o wieczności, a więc lokować nadzieję na przyszłość, jak w banku rokuje się jakieś kwoty oprocentowane, tak człowiek, jeżeli swoją uważność, serce, nadzieję pokłada w Panu Bogu, to jest ta lokata w sercu Pana Boga. Nadzieja chrześcijańska ostatecznie odnosi się do wieczności. Trzymamy się niewzruszenie nadziei, którą wyznajemy, bo godzien jest zaufania ten, który dał obietnicę.
Nadzieja daje nam odwagę i wytrzymałość, która płynie z pewności zwycięstwa. Może inna święta, święta Teresa od Dzieciątka Jezus, złożona chorobą i cierpieniem nieskutecznego leczenia, pisała bardzo prosto. Nigdy ostrości Karmelu nie wydawały mi się równie słodkie. Nadzieja, że pójdę do nieba, przemieniała mi je w radość. Zapewne w życiu Ojca Pio ta sama właśnie sytuacja, że nadzieja nieba przemieniała te smutki, gorycze, cierpienia. Nadzieja przemienia ból w radość, dodaje sił, uskrzydla, pozwala oczom wiary wejrzeć poza horyzont doczesności, rozpala miłość w sercu, a także daje siły do przezwyciężenia ziemskich trudności. Fundamentem nadziei jest niezłomna wiara w to, że ostatecznie zwycięży Pan Bóg i dobro, że na wieki będzie istniała miłość, którą On zaszczepia w ludzkich sercach. Szatan i zło zostanie ostatecznie pokonane, mówi o tym, czy zapowiada Pan Jezus w sądzie ostatecznym. Końcem nadziei jest Pan Bóg, bo stanowi go to, że będziemy Go oglądać twarzą w twarz. Jest powiedziane, że wiara ustanie, nadzieja się spełni, ale miłość będzie trwała, rozwinie się. W obliczu śmierci zobaczmy swojej czy kogoś bliskiego, nadzieja łagodzi lęk, ból. Ile razy ta nadzieja podtrzymuje w sercach taką świadomość, że spotkamy się ze zmarłym, że mówimy do zobaczenia, nie żegnaj na zawsze, ale do zobaczenia. Z cnotą chrześcijańskiej nadziei wiąże się też nabożeństwo przecież do Bożego Miłosierdzia. Jezu, ufam Tobie. Pan Jezus powiedział do świętej Faustyny: jestem hojniejszy dla grzeszników niż dla sprawiedliwych. Dla nich stąpiłem na ziemię i dla nich przelałem krew. Niech się nie lękają do mnie zbliżyć. Oni najwięcej potrzebują mojego miłosierdzia. Pierwszym, który daje nam nadzieję, jest Pan Bóg, jest miłosierdzie Boże. Ojciec Pio wiedział, sam doświadczał właśnie tego przywracania nadziei, uzdrowienia, tego balsamu właśnie nadziei i proponował to innym lekarstwo dla ducha, miłosierdzie Boże. Nadzieja oczyszcza nas przez cierpienie. Karty Biblii pokazują nam, że nadzieja jest oczyszczana przez cierpienie. Cierpienie przyjęte w wierze prowadzi do nadziei oczyszczonej, pomnożonej. I jest tu przykład Hioba. Jest przykład Pana Jezusa, który przeszedł Wielki Piątek, krzyż, Golgotę, apostołowie, którzy cierpieli, aby doznać później chwały.
A więc nadzieja dodaje odwagi rozumowi i obdarza go siłą do ukierunkowania woli. Nadzieja stanowi centralne słowo wiary biblijnej, do tego stopnia, że w niektórych tekstach słowa wiara i nadzieja wydają się być używane zamiennie. Nie tylko wierzę, ale i w tej wierze pokładam nadzieję w Panu Bogu. Cały właśnie oddaję się Panu Bogu. Wiemy, że w Kościele były różne dokumenty wzywające do nadziei, między innymi święty Jan Paweł II, który napisał adhortację o Kościele w Europie i poświęcił ją nadziei. To Jezus Chrystus jest naszą nadzieją, a więc Duch Święty jest stróżem nadziei w sercu człowieka. Jeżeli mówimy o nadziei, wiemy, że ona odnosi się do eschatologii, do rzeczy przyszłych. I Ojciec Pio właśnie żył też eschatologią, czyli żył, przygotowywał się do swojego odejścia z tego świata, do nieba, do sądu Bożego, do chwały Bożej. Tutaj właśnie ta nadzieja, która towarzyszyła Ojcu Pio. Nadzieja przychodzi do człowieka niekiedy wraz z drugim człowiekiem i możemy tak powiedzieć, kiedy patrzymy na świętego Ojca Pio, że przez drugiego człowieka przychodziła nadzieja najpierw do Ojca Pio, to znaczy przez jego kierownika duchowego, spowiednika, ile razy ta nadzieja była przywracana. Jeżeli słuchamy listów świętego Ojca Pio, to widzimy, że on radzi się kierownika, co ma robić i kierownik mu daje światło, bądź w tej postawie, to co uważasz nie jest tak. I zobaczcie, Ojciec Pio, który otrzymywał takie światło Boże przez człowieka, ale też wobec innych Ojciec Pio był taką nadzieją. Nadzieja przychodzi do człowieka wraz z drugim człowiekiem. Kiedy spowiadał Ojciec Pio, pisał listy, radził, to w sercach ludzkich budziła się nadzieja na miłość Pana Boga, dobry obraz Boga, nadzieja na lepsze jutro, na to, że się może ktoś nawrócić. Czyli Ojciec Pio był takim aniołem nadziei przez konfesjonał, przez modlitwę. Ile wymodlił, wycierpiał, żeby ludzie mieli nadzieję, żeby ludzkość miała światło Boże. Nadzieja jest jak cukier, ktoś powiedział w herbacie, nawet jeżeli jej niewiele, osładza wszystko. Mieć nadzieję znaczy tworzyć, podczas gdy rozpacz jest zniszczeniem. Kto ma nadzieję, paraliżuje wątpliwości, unicestwia przygnębienie, sieje sukces, przygotowuje zwycięstwo. Nadzieja jest najcenniejszą towarzyszką, jedyną, która po tym, jak pomagała nam dobrze żyć, przygotowuje nas również na dobrą śmierć. Ojciec Pio był człowiekiem, który tworzył Królestwo Boże w sobie, pozwolił, żeby Pan Bóg właśnie w nim tworzył.
Tworzył różnego rodzaju dzieła, grupa modlitwy Ojca Pio, Dom Ulgi w Cierpieniu, czy różne właśnie stowarzyszenia, różne inicjatywy, które wokół osoby Ojca Pio się rozpoczynały, czy były prowadzone. To był człowiek nadziei, bo on żył światem przyszłym, Bożym. Ojciec Pio tak ulokował swoje nadzieje, że one się nie spełniały tutaj w tym życiu doczesnym, ale wykraczały przede wszystkim i wchodziły w życie wieczne. I widzimy, że dobrze zainwestował, bo dzisiaj jest świętym Kościoła i mówi nam, że właśnie do końca nie trzeba wiązać tego życia tutaj na ziemi, ponieważ to życie kiedyś zostawimy, a będziemy mieć to życie nadprzyrodzone, duchowe, wieczne. I tutaj szczególna nasza uwaga powinna być kierowana, jak moja nadzieja w Pana Boga wygląda, czy ufam Panu Bogu, czy mam nadzieję na dobro, czy otwieram się na łaskę nadziei, czy rozwijam sobie dar Bożej nadziei. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.